Raduj z Kubą. Dzisiaj będziemy robić przewrotki, chociaż że ja nie umiem. Ale dobra, dobra, spróbuję.
<laughs> Ale nie,
Nie będziemy się tak rzucać, tylko będziemy siedzieć, no i tak wymachiwać nogami.
No spróbujemy, spróbujemy.
Spróbujemy.
Wow!
Na razie nam to poszło beznadziejnie.
Masz.
Ale dobra, dobra, jako to.
Uważaj, uważaj. Teraz ja!
Dobrze, Kuba podrzucił.
I tutaj.
Tak leży, ptak leży, ptak leży.
Dobra, dobra, dobra.
Ptak leży, ptak leży.
No się nie udało. Takie życie.
Oczywiście będziemy też robić boczne przewrotki, nie będą nam wychodziły za dobrze, ale.
No właśnie. Teraz zrób boczną.
O, dobra, teraz boczna. Teraz boczna. Nie umiem jej.
No, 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 no. Masz. Proszę, czekaj.
Cześć.
Jedziesz. Dobra, masz. Jeszcze ja, ostatnia przewrotka.
Boczna.
Ja robię tak.
Supek, supek.
No to chodź, Karol. Karol. Ej, no to było na tyle dla was. Koniec.